Cześć, tu Sandra. Dzisiaj kolejny filmik po dosyć długiej przerwie, ale sami wiecie, jaką mamy sytuację, różne rzeczy się teraz dzieją dookoła. Na szczęście wszyscy zdrowi, co prawda, no ale wiecie, do pracy trzeba dalej chodzić, trochę wolnego jest, trochę wolnego nie ma, jak już nawet jest kilka dni, to też nie zawsze chce się siedzieć i nagrywać. Ale akurat dzisiaj tak stwierdziłam, że trzeba się trochę spiąć i chcę Wam pokazać jedną pracę, którą ostatnio zrobiłam. Jest to praca mediowa, tak jak już się pewnie domyślacie, bo tutaj też mam parę rzeczy już położonych. I właśnie tych rzeczy w większości używałam, to są z Cadence, efekt betonu i efekt mchu. No i właśnie zrobiłam blejtram. Wygląda on w ten sposób. Jeśli chodzi o wymiary, to ma 20 na 25 cm. No i tak jak już widzicie, jest taki betonowy, zarośnięty. I właśnie chciałam, żeby on był taki, jakby był z jakiegoś starego ogrodu, takiego wiecie, zarośniętego, zapuszczonego. I mam nadzieję, że udało mi się ten efekt osiągnąć. Tak jak mówiłam, tutaj cały ten blejtram jest pociągnięty tym efektem betonu. Taką grubszą trochę warstwą, żeby takie, wiecie, tutaj się zrobiły różne załamania i żeby było widać fajną teksturę. Przyklejona jest tutaj ramka i to jest, słuchajcie, taka zwykła plastikowa ramka do zdjęć. Pewnie jeszcze jakbyście dobrze poszukali, to też u siebie w domu coś takiego znajdziecie. To jest taka ramka. No nie taka sama, ale bardzo podobna była. I to są te ramki takie, wiecie, które kiedyś były dostępne w tych sklepach typu Wszystko po 5 zł, czy w innych takich chińskich sklepach. No i tutaj ją najpierw wypełniłam trochę tekturą, żeby, wiecie, trochę jakby podwyższyć ten poziom, żeby ona się lepiej trzymała. No i po prostu tak ją sobie przykleiłam tutaj na ten goły blejtram. Dodałam też takie kawałki muru. I ten murek to jest wycisk z foremki silikonowej. Tutaj mi jeszcze zostało kilka kawałków. To jest coś takiego, tak jak już tutaj możecie sobie sami zobaczyć różnicę. To jest zrobione z dwóch różnych mas. I tutaj mam z Fimo, ona jest taka bardziej delikatna, można by powiedzieć. A tu jest z tej masy z Actiona, z tą taką żabą na opakowaniu. No i taki większy kawałek po prostu sobie połamałam, poprzyklejałam tam, gdzie mi pasowało. Potem wszystko jest przemalowane jeszcze różnymi farbami, żeby tutaj zrobić jakieś takie chlapania, jakieś przetarcia, różne odcienie, żeby to nie było takie jednolite. No jest ten mech właśnie z Cadence, z tym, że tutaj sobie go mieszałam jeszcze z czarnym gesso i z innymi farbami, żeby różne odcienie uzyskać. Oprócz tego jest mech też taki Suchy, jakby to powiedzieć, bo to nie jest chrobotek, ten taki zielony, mięciutki, tylko taki bardziej suchy, zielony mech. Są gałązki, to są takie zwykłe, najzwyklejsze gałązki z krzaka gdzieś tam pod domem. Na środku mamy taką kartę z panią i ona też jest trochę potuszowana, pognieciona, poobdzierana dookoła. Też są tutaj przyklejone skrzydełka z foremki i z tyłu tutaj w tle jest też taki zegar jeszcze. Pod spodem jest trochę sizalu takiego brązowego. No tutaj jeszcze dodałam trzy takie różyczki malutkie, beżowe, żeby coś tutaj się działo, żeby nie było tak nudno. I mamy jeszcze tutaj metalowe elementy. I to jest taka blaszka przecięta na pół. I przykleiłam ją tutaj w dwóch miejscach i potem polałam wszystko tą rdzą w płynie z Pentartu. No tak dosyć sporo tego chlapnęłam i po prostu zostawiłam to tak na stojąco, żeby ona tu spłynęła, takie zacieki zrobiła fajne. Także mi się efekt końcowy podoba. Zaraz będę wieszać na ścianie. I mam nadzieję, że Wam też się spodoba. To, co sobie wymyśliłam, co mi się działo w głowie, udało mi się osiągnąć. Także ja jestem zadowolona z tego, co wyszło. Jeszcze mam kilka tych blejtramów, także jeszcze pewnie będę robić jakieś inne prace. Mniej lub bardziej mediowe, może jakieś takie bardziej layoutowe, coś spróbuję. W każdym razie jak coś zrobię jeszcze innego, to na pewno się z Wami będę dzielić wszystkim. Także dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!